Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku Kieubasogrania. Tym razem, no ktoś mnie tam prosił o nagranie gameplaya z najnowszej części Need for Speeda, tak, to jest Rivals. Nagrywam to u kolegi kamerzysty. Przywita się.
Dzień dobry.
No, przywitał się, dobra. Tutaj jak widzicie mamy kilka ciekawych rzeczy. Car Select. No, licho, on ma tylko jedno odblokowane, bo prawdopodobnie mu się grać nie chciało, przyzna się do winy.
Nie chciało mi się grać i nie miałem czasu. A gra mnie nie zafascynowała, więc przeszedłem tylko samouczek.
Można zobaczyć, jak wiele samochodów tu się znajduje. Niestety trzeba rangi tutaj odpowiednie obierać. No, bardzo dużo jest tu samochodów. Nie ma co ukrywać. Jest Lamborghini Gallardo, McLaren najnowszy, Lamborghini Veneno nawet pojawiło się, które zostało stworzone z okazji 50-lecia. Można tutaj też uzbrajać się. Ja już tutaj mam chyba impuls elektromagnetyczny i zakłócacz i turbo, które daje Car Personalization. No. Wszyscy się cieszyli, że będzie tuning. Szkoda, że on jest tylko i wyłącznie wizualny, czyli naklejki. <laughs> No to jest przeciwko policji. Naklejki, winyle i malowanie. Nic więcej. Oczywiście można przeskoczyć między karierę ściganta a policjanta, ale my się dzisiaj zajmiemy tylko i wyłącznie karierą ściganta. No i jeszcze można ulepszać auto za punkty. Oczywiście tutaj zawieszenie, kontrola, siła, przyspieszenie i prędkość maksymalna. No ale wychodzimy z garażu, możemy równie dobrze tutaj zacząć. Poszukamy najwyżej jakiegoś wyzwania do wykonania. Co prawda ja w to wiele nie grałem u siebie, niestety miałem tylko 15 klatek na sekundę, więc co najwyżej mogłem popatrzeć na pokaz slajdów. Praktycznie.
Ale jak na pierwsze wrażenia to jest lepsze niż Most Wanted nowy.
Jest lepsze niż poprzednia część Most Wanted, która została wydana także przez Criterion Games. To są twórcy Burnouta. No i niestety zbyt bardzo nawiązują do Burnouta, do swojego dziecka, które tworzyli już na PlayStation chyba 1 czy 2, już nie pamiętam dokładnie.
No Play dwójce.
No na Playu 2. Sam grałem, muszę przyznać, że Burnout im świetnie wyszedł, ale jeśli chodzi o Need for Speedy, zawiodłem się. No to ruszamy! Cóż, nasze Porsche Cayman S. Swoją drogą soundtrack tutaj jest wyśmienity, jest po prostu doskonale dopasowana nuta. Elektro, dubstepy, drum and bass. Znajdzie się miejsce też na remiksy przeróżne, na house. Lubuję się też w takim gatunku, nie tylko w heavy metalu czy rocku.
Właśnie to są dwie najlepsze rzeczy w tej grze. Ścieżka dźwiękowa i grafika. A reszta zsiepałe.
Graficznie znowu zapożyczyli sobie z Frostbite'a trójki od studia EA DICE. Warto nadmienić, że to robi studio Ghost Games czy Ghost Studio, chyba pod banerą i wsparciem Criterionu z tego, o ile się nie mylę. Tak więc jest to pierwsza gra. No i proszę, możecie zobaczyć w akcji Frostbite'a.
Ale nie zmienia to faktu, że grafika jest dobra.
I to na najwyższych całkiem nieźle chodzi. Head to head. A możemy spróbować wyścig taki, dupniemy mu tylko światłami na enterze i już heja banana ruszamy. Tylko musimy troszkę się sprężyć. O kurwa, z Mustangiem <laughs> przegram jeszcze. A ja mam przecież poszarp. A jaki skubaniec dobry jest. No jeszcze muszę przyznać, że całkiem niezłe sterowanie jest, chociaż wydaje się być troszkę ociężałe, bo tutaj jest i wymieszanie Derana i Most Wanteda, że tak powiem. Znaczy Hot Pursuita, ale bardziej króluje tutaj taki zrównoważony tryb. Nie ma typowego wchodzenia w poślizgi jak w Hot Pursuicie, ale także nie ma takiej podsterowności i ociężałości, jaka była w Deranie. Tutaj za to jest to wszystko bardzo fajnie opanowane, poskładane w kupę.
Co do sterowania, to dużo lepsze jest niż w Osądecie.
No w Most Wanteda nie miałem okazji dużo się zagłębiać, ale tam sterowanie też nie było zbyt ciekawe. No i proszę, w pole marihuany żeśmy jakieś wjechali, co nas niestety spowolniło. Dostajemy tutaj za każde jakieś wybryki, zniszczenia, czy tam ucieczkę przed policją, dostajemy takie punkty, które potem właśnie zamieniamy za ulepszenia, czy inne duperele. Albo za kupno samochodu. A nie, w sumie samochód odblokowujemy. Jest tu niby jakaś fabuła, ale jest ona dość szczątkowa, że tak powiem, więc znowu nie ma takiego tła fabularnego, jak na przykład w Undergroundzie, że faktycznie dążyliśmy do króla, do zdobycia tytułu Króla Podziemia, do legendy, albo coś takiego jak w Most Wantedzie, że była czarna lista i na tej czarnej liście się opieraliśmy. Dobra, ja myślę, że możemy wejść na mapkę, tylko żebym jeszcze wiedział, jak się wchodzi do tej mapki. Sprawdźmy. Jest, udało się wejść na mapę.
I to jest rzecz, która zsiepała. Wchodzenie na pauzę, a w tle
Poszukajmy jakiegoś wyzwania, drogi kolego. Aha, no właśnie. Nie ma coś takiego, że w trakcie wyścigu pójdziemy na siku. Nie, nie ma, zmiłuj się, no niestety. Bo zachcecie...
zachce ci się srać, włączysz se pauzę, a tu wyścig ci dalej leci.
No właśnie. Co do uszkodzeń samochodu. Jedziemy 300 km na godzinę, uderzamy prosto, auto się nie wgniata. To są raczej takie kosmetyczne uszkodzenia, bo no, jest w tym zaczerpnięta arcade'ówka, elementy arcade'owe. Czyli no, gdybyśmy faktycznie wymagali realizmu w tej grze, to to nie miałoby sensu. Oczywiście jest tu też coś takiego jak policja.
Policja tutaj wytacza swoje najcięższe działa na najwyższe. No i właśnie tak wyglądają, powiedzmy, odpowiedniki takedownów z Burnouta. Chwilowa przerwa, jedziemy dalej. No i plujemy. Swoją drogą tak patrzę na te gry znowu. Gdzie brakuje mi troszkę tej grywalności. Co prawda fajnie się gra, ale no mimo wszystko chciałbym spróbować tutaj. Trzeba uciec gliną? Aha, gliniarze mnie gonią, tak?
Na to wygląda.
Page up. Kto to kurwa wymyślił, żeby na tych klawiszach akceptować? Nie mogli po prostu enter time trial, czyli czasówka.
Chyba jednak gonią kogoś innego.
Nie rozumiem teraz, jak to zaakceptować?
No, page up.
No właśnie naciskam, no i widzisz.
A nie, musisz najpierw uciec z policji, pisze.
No ale co ja takiego zrobiłem, że policja mnie ściga?
Nie wiem.
Nie rozumiem. Aha,
Niby cię ściga, ale se pojechali dalej. Tak jakby cię nie zauważyli.
no cóż, sztuczna inteligencja jest bardzo sztuczna.
To ja myślę, że to jest sztuczny Bóg. Albo właściwie prawdziwy Bóg.
Dobra, i teraz gdzie jest te wyzwanie czasowe? Może to faktycznie polegało na tym, żeby uciec policjantom. Aha, to już się zaczęło te wyzwanie. O, rany boskie. Możemy je zrestartować, może się uda jakoś. Co mi się nie podoba? Interfejs jest po prostu ohydny.
Nieprzejrzysty, chujowy.
Dużo znowu się wszyscy skupiają na społeczności growej, że na siłę chcą nam wcisnąć coś takiego właśnie jak społeczności, coś jak autolog w poprzednich odsłonach. No cóż, no nie wiem, no, trzeba po prostu skończyć to wyzwanie i tyle. Za jakieś tam dodatkowe punkciki. Zresztą będzie teraz niemożliwe, żebym zdążył na złoto, bo już tu minuta 30. No i właśnie to mi się nie podoba, że nie ma pauzy. Gra mimo wszystko ma dość minusów, tak moim zdaniem. Wow, nowy rekord. Ale czuć jeszcze takie drobne opóźnienie. Oj, policjanci znowu. To jest chyba Dodge Charger? Czy BMW? Nie mam pojęcia. Ale czuć tutaj też te ociężałe sterowanie, no. Niby się fajnie jeździ, ale jakoś tak dziwnie. Nietypowo. No i chyba skończyła się nasza ta czasówka.
No cóż, zaakceptujmy wyzwanie i się ścigajmy z kolejnym randomowym ścigantem, nie wiadomo skąd. O, to mi się podoba. O ja pierdzielę! Że też te auto ma takie podwozie, że to wszystko wytrzymało, te zawieszenie. To chyba jakiś Jaguar tam przed nami jedzie. Nie sądzisz? Albo Maserati?
No nie wiem, musimy bliżej zobaczyć.
No tak, dwie kamery standardowe, ta z zderzaka przedniego i ta za tyłu samochodu. Albo to Viper jakiś. Nie wiem, taki dość nietypowy kształt. O, policja! A co to było? To już... O, Lamborghini Murcielago, czy tam... Nie, Gallardo. Gallardo weszło do akcji. Czyli ścigamy się. O, i blokada, blokada. O, nieźle, nieźle. O, jak to możliwe, że się dałem złapać? Chyba sobie jaja ze mnie robią. No i kapa. Gdzieśmy wpadli. Co teraz? Do pierdla. I będziemy się schylać po mydło. <laughs> No i teraz czekamy, czekamy te głupie napisy. Tak. Autologii, srautologii. Nie wiem, po co jest to potrzebne. Jak widać, kiedyś multiplayer był takim dodatkiem do singleplayera, nie? A teraz się wszyscy skupiają. Teraz jest zupełnie na odwrót. No i szkoda, że przepadły nam te wszystkie punkty, bo tak moglibyśmy sobie coś odblokować przynajmniej. A spróbujmy, tu może jest jakieś wyzwanie. Interceptor? No spróbujmy, czemu nie? Ostatnie wyzwanie, tak, żeby nie przedłużać w tym materiale. No jak widzicie jak sam się prezentuje najnowszy Rivals z Need for Speeda. Potrzeba prędkości. Start. Escape the cop. No i o to chodzi. Jest o, efektowne wejście tutaj. Gliniarzy. No już ich mamy na ogonie. Nie ma co, nie ma bata, nie ma co zwlekać, uciekamy. Już tam na podglądzie. Kurde, widzę. A nie, to jest Mercedes C63 AMG chyba z czarnej serii edycja. Także to jest amerykańskie V8. IMP Locking On. O kurde, czyli mnie chyba namierza, skurczysyk. Chce mi...
Weź to włącz, tylko nie na tym.
Chyba na... Oj, ale dostałem po dupie. Uszkodziło mi... No, zostałem trafiony przez system EMP, czyli impuls elektromagnetyczny, który powoduje, że elektronika w naszym aucie zaczyna szwankować.
Ale nam się auto naprawiło, bo przejechaliśmy przez taki punkt naprawy.
Naprawczy.
O, już jest uciekanie, więc jest dobrze, nie jest źle, jest bardzo dobrze. Tylko szkoda, że ten pościg jest mało emocjonujący. Więcej emocji było jakoś w Most Wantedzie. O, oczywiście w starym.
Starym Słonecie.
Znaczy w nowym też tam się dało coś ciekawego. Oto jakiś rywal nasz jedzie. No i się udało w minutę 9, 10 sekund praktycznie w zaokrągleniu. Poziom poszukiwań drugi. Czyli i to było wyzwanie, ja bym tego raczej wyzwaniem nie nazwał. Zobaczmy dalej na mapę. Jakieś kolejne wyzwanie tutaj przeprowadzimy. Jakieś punkty by się w ogóle przydały. Traveling Light. Ech, szkoda, że nie idzie od razu skoczyć do tego.
Do morza.
<laughs> Nie, chodzi o
Do wyścigu. Do wezwania.
bezpośredni skok do wybranego miejsca czy wyzwania. No nie wiem, ja bym tej grze wystawił tak na... Może bym się wciągnął w nią. Nie da się ukryć, że gdybym miał lepszy sprzęt u siebie, to bym zasiadł porządnie do tego. No ale nie czuję mimo wszystko tej takiej grywalności jak w Hot Pursuitie, przy którym spędziłem bity miesiąc, dobrze się bawiąc przy okazji. No ale...
To jeszcze była dobra gra z tych nowszych Need for Speedów.
To była bardzo dobra gra. Potem już wyszedł strasznie słaby The Run, który według mnie powinien być porażką roku.
Tak, byłem u ciebie, raz w to zagrałem i już powiedziałem, że nigdy w to nie zagram. Jak powiedziałem, tak zrobiłem.
No. No i bardzo dobrze. Fabuła, która naprawdę mogła być warta uwagi, została schrzaniona, bo trwała jakieś 2,5 godziny. Pokonaliśmy cały stan od San Francisco chyba do Nowego Jorku, czy tam do Chicago, do San... Nie pamiętam w każdym razie. Pokonaliśmy to... O, już przejechałem tamto wyzwanie. Pokonaliśmy to w 2,5 godziny, no przynajmniej ja tak pokonałem to. No i przede wszystkim wstawki Quick Time Event. No dobra, w porządku, chcieli się pobawić troszkę. Okej, to idzie zaakceptować. I to był całkiem niezły pomysł. No ale mam wrażenie, że to był przerost formy nad treścią.
Jest.
No to jedziemy. Time trial started. O, Chevrolet Cobalt. <laughs> Pamiętam, że pierwsze auto zawsze Most Wantedzie Chevrolet Cobalt, jakie wybierałem. I koniec, kropka. Ale potem w materiale, jak w maju grałem, czy tam w kwietniu, jak nagrywałem, to Lexusa IS chyba 300 wybierałem. W ogóle tamte stare gry były robione z jakąś taką, mi się wydaje, pasją. Nie tylko skupiano się na zarobkach, ale eksperymentowano. Widać było, że twórcy się starali. Było coś takiego, był taki skok właśnie, że underground to było takie przebicie, ten tuning i niekoniecznie super sportowe auta. Brakuje mi czasem takich Mazd, takich słabych Nissanów, Mitsubishi.
No właśnie, że zaczynasz od słabego samochodu, a nie od razu, że dostajesz Porsche.
Od super, no i proszę, jeszcze mamy pościg i tu chyba Pagani Huayra nam się wbije do dupy.
Tak potężne auto, o wiele potężniejszy silnik niż w tym marnym niemieckim Porsche. Najważniejsze to skończyć teraz ten time trial. Próbę czasówkę. Kolejny checkpoint za mną. O! A to mnie zaskoczył. A to chyba Bentley Continental. O kurwa. <laughs> Spadłem w dół. Bentley Continental SS chyba, albo GT, nie wiem. Były dwie wersje Super Sport i GT. A jedziemy, jedziemy, jedziemy z koksem. Nie wiem, ileż tam zostało. 2 kilometry, czyli 3 checkpointy? 2. Dokładnie 2. Ale spróbujmy się rozpędzić, może nam się uda zdobyć złoto. No już troszkę punktów mamy, tam 18 tysięcy zarobiliśmy, 19 właściwie zaraz będzie. Za byle pierdnięcie dostajemy punkty doświadczenia, no w sumie albo kredyty, nie wiem. Ja bym to nazwał po prostu punkty. No i przed nami jedzie Viper kolejny. Stopień numer 1 w poszukiwaniach. Asiu, czy... O, Chevrolet Camaro, proszę, wszedł do akcji. A Chevrolet Camaro to moje ulubione auto. To jest prawdziwy rasowy potwór amerykański muscle car. No jedziemy dalej. No i finish, proszę bardzo, dziękuję. Dobranoc. No tylko teraz jest problem, bo trzeba zwiać policji milicjantom, że tak powiem. Ale zaraz spróbujemy użyć turbo, które nam pozwoli zwiać panom w niebieskich mundurach. A nie, już chyba zwiałem.
Pojechali jakimś skrótem. Nie, za tobą są.
A nie, jeszcze są za mną, bo na minimapce. O, się przewrócił, tam się chyba zakręcił. <laughs>
Pijany policjant.
Zdarza się, ale spokojnie, jak to był polityk i pijany, to immunitet ją się wybroni. Jak małe dzieci. Gdyby faktycznie w multi może to być niezła zabawa, że jeden to ścigant, drugi to policjant i potem się tak bawić. Przynajmniej w Hot Pursuitie tak było, że była ta faktycznie prawdziwa zabawa. No i jeszcze zobaczcie, jak się prezentuje ten słynny <laughs> Frostbite.
Jakaś ty wjechał w ogóle.
<laughs> Nie wiem, wgiąłem się gdzieś w jakąś ramę, kurwa. W jakąś willę wjechałem. Hopa. Dół.
I kaj tam zaś.
I znowu <laughs> z klifu spadłem gdzieś.
Czemu dalej nie pokazali?
Bóg wie gdzie. Nie wiem, nie chciało im się pewnie.
Fajnie by to wyglądało.
No, taka kraksa. No dobra, drodzy widzowie, to by było na tyle. Pokazowy materiał z Need for Speed Rivals. Gra dość, dość ciekawa. Ja bym wystawił tej grze takie 7+ a 8 minus, jeśli w skali od 0 do 10. Bo gra warta świeczki. No ale brakuje mi trochę tego tuningu, brakuje mi kupowania samochodów, brakuje mi bardziej złożonej fabuły. Choćby żeby ona robiła za tło fabularne, no ale...
No takie robienie wszystkiego bez wysiłku.
No tutaj
Za punkty.
w Most Wantedzie to praktycznie podjechało się do byle jakiego auta, było autko i happy. Koniec.
Pogadanka. No ale dobra. HWDP na rejestracji mówi samo za siebie. <laughs> Oczywiście to jest dla żartu. Ci, którzy się będą czepiać. No to ja się żegnam. Do zobaczenia, drodzy widzowie.
Na razie.